Witaj. Dziękuję, że jesteś tutaj. To znaczy, że coś w tobie jest gotowe spojrzeć inaczej na swoją przeszłość, na swój ból, na siebie samego. Dzisiejszy odcinek to trzeci krok w procesie wybaczania według modelu cztery R, Reframe, czyli przedefiniuj. To moment, w którym nie próbujemy już zmienić przeszłości, ale uczymy się inaczej ją rozumieć, nadać jej nowe znaczenie. Zobaczyć ją z miejsca, które już nie jest tylko zranione, ale też obecne, świadome i gotowe na coś więcej. To nie będzie łatwy temat, ale może być uzdrawiający. Nie będę ci mówić, że to wszystko miało sens, ale zaproszę cię do pytania, które może zmienić bardzo wiele. Czy ból, który niosę, to naprawdę cała moja historia? Zatrzymaj się ze mną na chwilę. To nie jest film do obejrzenia w biegu. To jest przestrzeń do czucia, do pytania, do bycia bliżej siebie. Zaczynajmy. Reframe. Co znaczy naprawdę? W psychoterapii to termin techniczny, ale jego znaczenie ma potężną moc transformacji. Bo kiedy mówimy o reframingu, mówimy o nadaniu nowego kontekstu temu, co już się wydarzyło. Nie chodzi tu o zmianę faktów, nie chodzi o wypieranie bólu. Nie mówimy, to nie było takie złe. Nie udajemy, że coś nas nie dotknęło. Reframe nie jest ucieczką od prawdy. To nowe spojrzenie na tę samą prawdę, z miejsca większej świadomości i dojrzałości emocjonalnej. Czym jest ramowanie i dlaczego to ma znaczenie? Nasze doświadczenia nie istnieją w próżni. Zawsze interpretujemy to, co się nam przydarza. Nadajemy znaczenia, tworzymy narrację. To naturalny proces. Nasz umysł działa narracyjnie. Układa opowieści, bo w ten sposób porządkuje rzeczywistość. Ale właśnie dlatego te opowieści mają ogromną siłę. To, co sobie o czymś opowiemy, może nas uzdrowić albo utrzymać w cierpieniu na lata. Wyobraź sobie dwie osoby, które zostały zdradzone. Jedna mówi, to był cios, ale zrozumiałam, że ignorowałam siebie od dawna. Ta rana mnie obudziła. Druga mówi, to zniszczyło moje życie. Już nigdy nikomu nie zaufam. To dowód, że jestem bezwartościowy. Obie osoby przeżyły coś bolesnego, ale ich ramy interpretacyjne są zupełnie inne. A to oznacza, że zupełnie inaczej będą żyły dalej.
Narracje bólu. Pułapki, w które wpadamy.
Kiedy cierpimy, naturalną reakcją jest stworzenie wewnętrznej opowieści, która jakoś tłumaczy to, co się wydarzyło. I często ta narracja wygląda tak. To było niesprawiedliwe, to zniszczyło moje życie, nie zasługuję na miłość, jestem ofiarą losu. I uwaga, to są prawdziwe emocje. To nie są błędy myślenia. To naturalne mechanizmy obronne, ale jeśli zostaniemy w tych historiach zbyt długo, to właśnie one staną się naszym więzieniem. Będziemy wracać wciąż do tej samej sceny, odtwarzać ją, żyć nią. I każdy dzień będzie przeżywany przez filtr starego bólu. Reframe to zaproszenie do nowego pytania, jak mogę spojrzeć na to inaczej, w sposób, który nie odcina mnie od życia, ale mnie do niego przywraca. To nie jest pytanie do umysłu, to pytanie do twojego serca, duszy, wewnętrznego świadka. To nie jest prośba o myślenie pozytywne. To nie przyklej plasterek na ranę. To głęboka praca ze sobą, w której uznajesz swój ból, a potem szukasz dla niego miejsca w większej opowieści o sobie. Nie wymazujesz cierpienia, ale przestajesz je traktować jako ostateczną prawdę. Przykład z praktyki terapeutycznej. Pozwól, że opowiem Ci historię. W terapii pracowałem z kobietą, która przez całe życie czuła się odrzucona przez matkę. Jej narracja była głęboka i bolesna. Moja matka nigdy mnie nie chciała. Nie zasługuje na bliskość. Jestem trudna do kochania. Przez długi czas ta opowieść trzymała ją w miejscu. Ale podczas pracy i po wielu łzach przyszło nowe spojrzenie. Zobaczyła, że jej matka sama była ofiarą traumy. Nie miała dostępu do swoich emocji. Nie umiała dawać, bo sama nigdy nie dostała. I wtedy ta kobieta powiedziała coś poruszającego. To nie było o mnie, to była jej rana. I ja nie muszę tego dalej nosić. To był reframe. Ból nie zniknął, ale przestał być tożsamością. Stał się częścią historii, ale nie jej definicją. Ból jako element większej historii. Ból jest realny. Nie trzeba go udowadniać, nie trzeba go tłumaczyć. Czasem pojawia się nagle, jak grom z jasnego nieba. Czasem narasta powoli, latami, aż w końcu przestajemy oddychać pełną piersią.
To, co nas spotkało, bardzo często było niesprawiedliwe, niezasłużone, bolesne, a czasem nawet niemożliwe do opisania słowami. I nie chodzi teraz o to, by ten ból naprawiać. Chodzi o to, by się przy nim zatrzymać i zadać sobie pytanie, czy to cała historia? Kiedy doświadczamy krzywdy, bardzo łatwo uwierzyć, że ból to jedyna prawda o nas i o świecie. Że cała nasza tożsamość zamyka się w słowie zraniony, zdradzony, porzucony, odrzucona. To naturalna reakcja, to mechanizm obronny, to sposób na poradzenie sobie z czymś, co przekracza nasze granice. Ale jeśli zostaniemy w tym miejscu zbyt długo, zaczynamy żyć wewnątrz rany. Każdy dzień, każda relacja, każde wspomnienie zaczynają kręcić się wokół jednego doświadczenia, a my tracimy z oczu coś ważnego. Reframe to decyzja, że jesteś kimś więcej niż tylko raną. To moment, w którym mówisz: nie zmienię przeszłości, ale mogę zmienić to, kim się staję dzięki niej. To nie znaczy, że usprawiedliwiasz, co się wydarzyło. To nie znaczy, że przestaje boleć. To znaczy, że wychodzisz z miejsca zamrożenia i zaczynasz pytać, czy ta historia może być częścią większej opowieści o mnie? Przykład. Osoba, która została zdradzona, może przez lata żyć z lękiem, zbudować wokół siebie mur, nie ufać, zamknąć się. Ale ta sama osoba, jeśli przejdzie przez proces żałoby, uznania cierpienia i wewnętrznego dialogu, może dojść do innego miejsca. Może zadać sobie pytania, które zmieniają wszystko. Co dzięki temu odkryłam o sobie? Czy to było dla mnie sygnałem, że porzucałam siebie, zanim zrobił to ktoś inny? Czy ta rana pomogła mi wrócić do siebie? I wtedy dzieje się coś bardzo subtelnego, ale głębokiego. Ból nie znika, ale zaczyna mieć sens. Nie taki sens, który usprawiedliwia, ale taki, który przynosi zrozumienie.
Reframe to nie szukanie pozytywów na siłę. Czyli nie mówisz sobie, może to było dobre, gdy wiesz, że to było krzywdzące.
To nie tłumaczenie sprawcy, czyli nie próbujesz wejść w buty tej osoby i mówić, on miał ciężkie dzieciństwo, żeby tylko się usprawiedliwić. To nie racjonalizowanie cierpienia, czyli nie tworzysz logicznych historii, żeby nie czuć emocji. Reframe to coś zupełnie innego. To akt odwagi. To spojrzenie na ból z poziomu świadomości, a nie tylko reakcji. To powiedzenie, to mnie zraniło, to miało wpływ, ale to nie musi być wszystko, kim jestem. Wyobraź sobie, że masz przed sobą zdjęcie. Zdjęcie, które przypomina ci o czymś trudnym. Może o osobie, może o sytuacji, może o sobie samej. To zdjęcie nie znika, ale możesz zmienić kadr. Możesz przesunąć obiektyw. Dostrzeżesz coś, czego wcześniej nie widziałeś. Może cień światła, może mały szczegół w tle, może coś, co zaczyna układać się w inną opowieść. Reframe to właśnie taka zmiana. To nie wymazanie zdjęcia. To nowe spojrzenie na to, co już istnieje, po to, by zobaczyć więcej. Siebie, swój rozwój, swoją prawdę, swój głos. Ból jako brama do siebie. Wielu terapeutów mówi, że ból nie jest celem, ale bramą. Nie masz w nim zostać. Masz przez niego przejść. Reframe to moment, w którym zaczynasz widzieć, że ta rana, jak bardzo by nie bolała, była też punktem granicznym, czymś, co cię zatrzymało, coś, co sprawiło, że przestałeś udawać, coś, co było początkiem końca iluzji. I to właśnie wtedy zaczynasz wracać do siebie, do prawdy, do wewnętrznej wolności. Chciałbym zaprosić cię teraz do krótkiego, ale bardzo ważnego ćwiczenia. To nie będzie teoria, to moment dla ciebie, dla twojej historii, dla twojej wewnętrznej prawdy. Jeśli możesz, weź coś do pisania. Jeśli nie, wystarczy, że na chwilę się zatrzymasz. Usiądź wygodnie, oddychaj i bądź przy sobie. Pomyśl o sytuacji, która do dziś cię boli. Zamknij oczy i pozwól, by pojawiła się w twojej głowie jedna sytuacja. Taka, która wciąż w tobie żyje. Może to będzie coś z dzieciństwa, może zawód miłosny, może zdrada, może odrzucenie przez kogoś, komu ufałeś. Nie oceniaj, nie analizuj. Po prostu pozwól, by ta scena się pojawiła.
Jaka była twoja dotychczasowa historia? Zadaj sobie pytanie, jaką historię opowiadałem sobie o tym doświadczeniu przez te wszystkie lata?
Co mówiłeś sobie w głowie? To przez to jestem taki zamknięty. To było niesprawiedliwe. Zniszczyło mnie. To był dowód, że nie zasługuję na miłość. Zapisz to jednym zdaniem. Nazwij tę historię. Nawet jeśli jest trudna, gorzka, ciężka, pozwól jej wybrzmieć. Teraz przejdźmy głębiej. To będzie najważniejszy moment tego ćwiczenia. Zachęcam, byś przy każdym pytaniu naprawdę zatrzymał się na chwilę. To nie są pytania do szybkiej odpowiedzi. To są pytania do duszy. Pierwsze pytanie. Jak to wydarzenie wpłynęło na moje przekonania o sobie? Przykład. Po tym, jak ojciec odszedł bez słowa, zacząłem wierzyć, że jestem nieistotny, że łatwo mnie porzucić, że nie zasługuję na uwagę. To trudne, ale prawdziwe i trzeba to zobaczyć, bo nie da się zmienić historii, której się nie zna. Drugie pytanie. Czy widzę w sobie jakąś siłę, która pojawiła się w odpowiedzi na ten ból? To pytanie może na początku brzmieć obco, ale spójrz jeszcze raz. Może dzięki temu wydarzeniu nauczyłeś się sam sobie dawać to, czego nie dostałeś. Stałeś się wrażliwy na ból innych. Bardziej świadomie budujesz swoje relacje. Przykład. Zacząłem lepiej słuchać innych. Nigdy nie zostawiam ludzi bez słowa. To moje zobowiązanie, które wynika z tamtej rany. To jest siła, wypływająca wprost z miejsca, które kiedyś bolało. Trzecie pytanie. Jakiej nowej narracji potrzebuję, by ruszyć dalej? Nie chodzi o zaklinanie rzeczywistości. Nie chodzi o afirmację. Chodzi o świadomą decyzję, by stworzyć taką opowieść, która cię nie więzi, lecz uwalnia. Przykład. Nie jestem porzuconym chłopcem. Jestem dorosłym mężczyzną, który potrafi budować obecność i bliskość, bo wie, jak boli jej brak. Poczuj, jak to brzmi. Czy coś się przesuwa? Czy jest w tym więcej miejsca na oddech? I teraz ostatni krok. Zapisz nową historię, nie idealną, nie bez bólu, ale pełniejszą, taką, w której jesteś nie tylko zranionym dzieckiem, ale też dorosłym, który potrafi widzieć szerzej.
Przykład pełnej transformacji narracji. Dawna historia. Mój ojciec mnie porzucił, nie zasługuje na miłość. Nowa, świadoma historia.
Jako dziecko przeżyłem porzucenie. To było bolesne. Długo żyłem w cieniu tej rany, ale dziś widzę, że to nie była prawda o mnie. To była historia mojego ojca, którą nieświadomie przeniósł na mnie. Dziś wiem, że jestem wartościowy i potrafię być obecny. I ta obecność wobec siebie i innych jest moją nową siłą. Jeśli zrobiłeś to ćwiczenie, nawet tylko w myślach, to chcę ci powiedzieć jedno. To był akt odwagi. To był krok w stronę prawdy. To był moment, w którym coś w tobie mogło się przemienić. Twoja historia się nie kończy na bólu. Twoja historia może się zmieniać, kiedy ty jesteś gotowy spojrzeć inaczej. Reframe to nie tylko zmiana psychologiczna. To także proces biologiczny, który dosłownie przekształca twój mózg. Za każdym razem, gdy interpretujesz swoje doświadczenie na nowo, tworzysz nowe połączenia neuronalne. Twój mózg uczy się inaczej reagować, inaczej czuć, inaczej myśleć. Jeśli przez lata opowiadasz sobie historię bólu, zdrady, porzucenia, wzmacniasz konkretne szlaki neuronowe. One stają się automatyczne. To jak ścieżka w lesie, którą przeszło już tysiąc ludzi. Łatwiej nią pójść, nawet jeśli prowadzi w złe miejsce. Reframing działa odwrotnie. Zamiast wzmacniać szlaki bólu i bezsilności, tworzysz nową ścieżkę zrozumienia, integracji, odporności emocjonalnej. To może być trudne na początku, bo ta nowa droga jest jeszcze mało uczęszczana, ale z czasem staje się coraz bardziej naturalna. I wtedy nie tylko zmieniasz swoją opowieść, zmieniasz strukturę swojego doświadczenia w ciele, w emocjach, w mózgu. To dowód na to, że zmiana jest możliwa nie przez zaprzeczenie bólowi, ale przez świadomy wybór nowego znaczenia. Jeśli coś w tobie dziś poruszyło się, to znak. Znak, że jesteś gotowy patrzeć szerzej, nie po to, by zapomnieć, ale po to, by się nie zamknąć, bo jesteś kimś więcej niż swoją raną, jesteś kimś więcej niż tym, co ci się przydarzyło. Jesteś historią, która wciąż się pisze i właśnie teraz trzymasz pióro w ręku. Jeśli czujesz, że to ci pomogło, daj znać w komentarzu, a jeśli potrzebujesz, wróć do tego ćwiczenia za jakiś czas. Twoja gotowość będzie się zmieniać i to jest w porządku. Ważne, że już dziś zrobiłeś krok w stronę głębszego siebie. Ściskam cię mocno.
Dziękuję, że dołączyłeś dziś do tej podróży. Właśnie zainwestowałeś w swój umysł, swoje serce i swoją przyszłość. A to naprawdę rzadkość.
Jeśli to przesłanie cię poruszyło, nie zatrzymuj się tutaj. Na tym kanale czeka na ciebie biblioteka potężnych prawd. Kontynuuj odkrywanie, wybierz kolejny odcinek i nieustannie stawaj się tą wersją siebie, którą zawsze miałeś być. Rich Mind and Heart, bo ewolucja zaczyna się w środku.